Zastanawialiście się kiedyś, <clears throat> co może osłabić wał przeciwpowodziowy? Może w Centrum Kopernika będą wiedzieli, co może osłabić wał przeciwpowodziowy najbardziej. Tak, Centrum Kopernika znajduje się właśnie tutaj. A właśnie tam znajduje się Wisła. A to, po czym jeżdżą te samochody na skutek awarii przy budowie drugiej linii metra pod Wisłą, bo tam właśnie tutaj kopią w tej chwili mocno. Przekopują się na dole. I cały ruch puszczony został wałem przeciwpowodziowym. Po prostu. Sprytnie, co? <laughs> Haniu Gronkiewicz-Waltz, z tego wspaniałego punktu serdecznie Cię oraz Twych urzędasów pozdrawiam. Jesteście genialni.